Znalazłam Dysona w palecie za 5000 zł. Ale zacznijmy od początku. Zrobiłam dwa zakupy. Jeden mniejszy, drugi dużo większy. Pierwszą rzecz mam w tym pudełku. Szukałam ją 2 miesiące i wreszcie mi się udało. A jest to cudowna kurteczka z frędzelkami. No dobra, ale nie o tym mowa. Drugi zakup czeka na mnie na dworze. I jest to... No dobra, znowu coś popsułam. Paleta w ciemno. Wydałam na nią 16 tysięcy złotych. Pewnie chcecie zobaczyć, co jest w środku, to się dowiecie wieczorem na live o 20. Ale jak myślałam, że to koniec zakupu, to przypomniałam sobie, że kupiłam jeszcze 3 inne palety. No dobra, tylko czemu one są otwarte? Ciekawe, czy w środku wszystko jest. Zaczynamy liczenie. Automatyczne obrotowe lokówki. I znowu się wysipało. A to jest totalny hit. I mam dwie ponad stan. Suszarki 5 w jednym We Beauty. To jest totalna perełka. Automatycznymi lokami. Jest tak mocna, że loki robi w momencie. I to na suchych włosach. Totalnie jak Dyson. Nie trzeba wydawać 2,5 tysiąca złotych. Lok jak się patrzy. I jeszcze więcej automatycznych lokówek. Jak to jest, że nie pamiętam, co kupuję? Czyściki do uszu, ale jak to działa? Było kilkadziesiąt masażerów do koloru do wyboru. Na kark, na nogi, masażery limfatyczne i najważniejsze celulit podgrzewane z czerwonym światłem. Ale tego się nie spodziewałam. Falownice Parwina na palecie. Tylko dalej nie mogę znaleźć tego, co zamawiałam. Skoro paleta otwarta, to może tego nie będzie. Prawie zemdlałam, jak to zobaczyłam. Jest mój Dyson! Znalazłam Dyson na palecie. Tylko coś mi tu nie pasuje. No dobra, to jest Silkin jak Dyson. I kilkadziesiąt różnych suszarek. I co ja teraz zrobię z tym bałaganem? To nie ja, mnie tutaj nie będzie w palecie w ciemno?
A co
Live dziś 20:30.